Witajcie. Dzisiaj znajdujemy się w Poćwiardówce. Tu przed nami jest droga z Brzezin do, do Strykowa. No dzisiaj udamy się szlakiem pierwszej wojny światowej. Oczywiście chodzi o front wschodni. Tutaj mamy tradycyjnie tablicę informacyjną. O, historia opisana o, o tutaj tych wszystkich wydarzeniach. Jest mapka. A my udajemy się w tym momencie już na cmentarz. Tutaj około dwóch tysięcy żołnierzy spoczywa tradycyjnie polskich, niemieckich, rosyjskich. No, no jest tutaj sporo, zresztą już widzieliście na poprzednich moich filmikach sporo takich miejsc. No tutaj to jest akurat kolejne, o nim też już wam w sumie wspominałem. No i teraz będzie wreszcie okazja pokazać, jak, jak to wygląda. Oczywiście tutaj no już ładnych parę lat temu było to ogrodzone. No i ogólnie uporządkowane też. Tutaj w tysiąc dziewięćset czternastym roku odbywały te się te wszystkie walki. No i tutaj właśnie ci żołnierze w sumie to tak od listopada e, walczyli i polegli. Tu mamy taką ogromną tablicę, bardzo ładną. Widać regularnie odświeżana, aż miło spojrzeć. Cmentarz z okresu pierwszej wojny światowej położony w lesie poćwiardowskim kryje prochy do dwóch tysięcy żołnierzy niemieckich i rosyjskich oraz wielu Polaków wcielonych w szeregi armii obu państw zaborczych. Spoczywający tu żołnierze polegli jesienią tysiąc dziewięćset czternastego roku podczas, podczas tak zwanej operacji łódzkiej, należącej do największych bitew manewrowych frontu wschodniego.
W dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset czternastego Niemcy rozpoczęli szeroko zakrojoną ofensywę w celu rozbicia drugiej i piątej Armii Rosyjskiej. W czasie zasadniczych walk rozgrywających się od połowy listopada do pierwszych dni grudnia tutejsze ziemie kilkakrotnie przechodziły z rąk do rąk. Najcięższe starcia toczyły się o miasto Brzeziny. Wojska rosyjskie z jednej strony broniły się, ponosząc duże straty, zaś z drugiej kontratakowały od strony Łowicza. Punktem kulminacyjnym bitwy były walki w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego listopada. Rosjanom udało się zająć Brzeziny, jednak błędy dowodzących spowodowały, spowodowały, że Niemcy po krótkiej walce odbili miasto. W efekcie wojskom niemieckim pod dowództwem generała Litzmana udało się rozbić rosyjską szóstą dywizję, która straciła ponad trzy tysiące żołnierzy i czterdziestu czterech oficerów. W czasie drugiej wojny światowej na cześć Litzmana Łódź przemianowana została na Litzmannstadt, a Brzeziny na Lowenstadt, gdyż Litzman zyskał przydomek Lwa spod Brzezin. Położony w lesie cmentarz został zapomniany. Do dziś pozostała tylko część nagrobków, pomnik i zarys pierwotnego ogrodzenia, obsadzony krzewami głogu. Nie ma oryginalnych już drewnianych krzyży, a układ zbiorowych mogił uległ zatarciu. Staraniem Urzędu Gminy Brzeziny, ówczesnej Dyrekcji Parku Krajobrazowego Wzniesień Łódzkich oraz Nadleśnictwa Brzeziny cmentarz został odnowiony w dwa tysiące pierwszym roku. No to tak jak Wam mówiłem, w sumie to właśnie w tamtym okresie yy, większość tutaj tych mogił, takich większych yy, tych cmentarzy była właśnie ogarnięta, yy, także, także no to akurat był dobry czas właśnie dla, dla takich miejsc, żeby, żeby upamiętnić tutaj poległych żołnierzy. No i tutaj i ogólnie wszędzie tu na froncie wschodnim. Dobra, tutaj to już takie są ogólne e, sprawy odnośnie już tych, tych lasów, także to sobie darujemy, a my już przechodzimy sobie do, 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 tutaj do tego cmentarza. Tutaj widać taka ładna alejeczka jest zrobiona też teraz z jednej, z drugiej strony. No, a my tu już się zbliżamy już do pierwszych rzędów nagrobków, tradycyjnie e, takich e, małych betonowych. I tu mamy po jednej stronie i po drugiej. No to już tak jak widać, są też już w bardzo złym stanie one. Praktycznie rzecz biorąc, no ciężko by było cokolwiek już odczytać. No czas jednak robi swoje, no wiadomo. Już wiele razy to wspominałem, że natura swoje, swoje odbiera. I takie właśnie pomniczki betonowe, no niestety z siłami natury nie mają zbyt wielkich szans.
No, o, tu nawet te są nawet troszkę lepiej zachowane. Widać tak, jakby ktoś tutaj je troszkę próbował czyścić. No, tu jakby się nawet uparł, to, to jeszcze by dało się rozczytać nazwiska. No i nie tylko, bo tak jak już wam wspominałem, tutaj zawsze, e, głównie na tych niemieckich nagrobkach e, były zawsze e, podane, e, z którego, z którego e, oddziału pochodził żołnierz, e, jaki miał stopień. Także no to tak troszkę dbali o to, dbali o to. A my już tutaj dochodzimy właśnie do tego głównego pomnika. Tak jak wam wspominałem, że tutaj właśnie jest tak fajnie w półokręgu. O, zaraz sobie tam przejdziemy. No tak jak tam ta tablica informacyjna wskazuje, no kiedyś inaczej ten cmentarz wyglądał. Zresztą tam nawet jeszcze widać jakieś dawne, dawne e, jakieś elementy właśnie ogrodzenia. E, a to dopiero właśnie w późniejszym czasie zostało tak troszkę, troszkę ogarnięte. No. O, tu już mamy bardzo ładnie zachowane nagrobki. Tutaj stu sześćdziesięciu rosyjskich żołnierzy. Tutaj niemieccy. No to właśnie było pozbierane, pozbierane te wszystkie nagrobki tutaj właśnie były tak ułożone w taki, yy, w taki właśnie półokrąg, no i, i później w tą alejkę taką. No tutaj akurat już są z nazwiska, co niektórzy. No tu już są te leżące. A my teraz sobie przejdziemy do tego pomniczka. No, dość sporawy. Cmentarz wojenny z pierwszej wojny światowej tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Tak jak widać, zniczy nie brakuje. Tradycyjna jest to pamięć kultywowana, bardzo fajnie, bardzo, bardzo dobrze. Ze strony tutaj miejscowych ludzi, nie tylko miejscowych, bo, bo tutaj też przyjeżdżają i, i z zagranicy rodziny poległych żołnierzy.
No, aczkolwiek to w sumie to na każdym z tych, z tych, tych cmentarzy. No nic, powoli się kierujemy do wyjścia. Jeszcze tą ładną alejkę sobie sfilmujemy. No i cóż, taki mały, szybki wypad przy sobocie. Uwijam się, bo zaraz chyba będzie padać. Także, także pozdrawiam wszystkich. Tradycyjnie zapraszam do odwiedzania takich miejsc, do oglądania moich filmików. No i cóż, do następnego. Na razie trzymajcie się, cześć.